Nasz program. Do zobaczenia niebawem.
Gdy podróżuje się,
Ciężarówką przez Indonezję. Na pace mam jakichś dwóch gości.
przeszkód nie brakuje.
Źle pojechałem. Sam wyjadę!
Ale warto je pokonać.
Jest siła, jest moc. Hey, amigo! Yeah!
Bo na końcu drogi czeka wyjątkowa przygoda.
Pali!
Ciężarówką przez Indonezję. W czwartek o dwudziestej piątej w T T V.
Jedziemy na kolejną przygodę. Co wy na to?
Ruszają w podróż, która zmieni ich życie.
Ale będzie jazda.
Nic ich nie zatrzyma. Down the Road. W niedzielę o dwudziestej drugiej dziesięć w T T V. Przed telewizorem nie ma nudy.
Jak Jolero, Alvaro. O! Że byłem biedny, gruby i brzydki. A teraz przynajmniej mnie w telewizorze pokazują.
Gogglebox przed telewizorem. W poniedziałek o dwudziestej drugiej w T T V.
Gdzie niższe ceny i większy wybór mam? W Kauflandzie. Od poniedziałku do środy tuszka polskiego kurczaka pięć czterdzieści pięć za kilogram i dwadzieścia jaj ściółkowych K-Classic tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jest taki posłuszny, maluchy go uwielbiają.
Może pomogę. Mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Najpierw dobra. W aptece dostępne jest Positivum. Jego składniki świetnie koją nerwy.
Zaraz, a ta zła? Co tam się stało?
Tak, on nie jest taki grzeczny, ale jest śliczny.
Positivum. Teraz nowość. Positivum D trzy z maksymalną dawką witaminy D trzy. Positivum. Oszczędź sobie nerwów i wspieraj odporność.
Czy wiesz, że właściwe odżywianie wspomaga gojenie ran? Dlatego w przypadku odleżyn i innych trudno gojących ran zapytaj lekarza lub farmaceutę o NutriDrink Skin Repair. Odżywia i dzięki temu wspomaga gojenie ran. NutriDrink Skin Repair. Twoje posiłki na czas gojenia ran.
A co to? Twoje ulubione przyprawy Kamis. Ze starannie wyselekcjonowanych upraw i tylko od zaufanych dostawców. Teraz ich intensywny smak i aromat zamknęliśmy w wygodnych słoiczkach. Kamis. Dokładnie taki smak.
Kiedy moja Zuzia zaczyna chorować, nie czekam, aż temperatura będzie zbyt wysoka. Wolę unikać silnych leków. W końcu organizm dziecka jest delikatny. Podaję jej Lipomal. Lek z wyciągiem z lipy, który wspiera naturalne mechanizmy obronne organizmu. Lipomal to sprawdzone rozwiązanie, które wspomaga w stanach gorączkowych, leczeniu przeziębienia i kaszlu. Lipomal. Naturalne wsparcie w gorączce i przeziębieniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bądź w kontakcie z tymi, którzy coś dla ciebie znaczą. Drugi smartfon Oppo do wyboru za pół ceny razem z internetem bez ograniczeń od T-Mobile.
Fachowcy nie wychodzą z wprawy.
Tu idzie tak, takie U i tutaj krótsza deseczka.
No spoko.
To pan powinien mieć miarę.
Ja mam tylko piłę.
Dostałem zawału. Aha.
Usterka. Dziś o dwudziestej pierwszej pięć w T T V. Zobacz, jak pracują funkcjonariusze z Krajowej Administracji Skarbowej.
Ja już się palę do tego, żeby pójść to rozkręcać. Piękny bursztyn. Jest fajka.
Nic do ukrycia. Jutro o dwudziestej pięć w T T V. Gdy podróżuje się
ciężarówką przez Indonezję. Na pace mam jakichś dwóch gości.
Przeszkód nie brakuje.
Źle pojechałem. Sam wyjadę!
Ale warto je pokonać.
Jest siła, jest moc. Hey, amigo! Yeah!
Bo na końcu drogi czeka wyjątkowa przygoda.
Pali!
Ciężarówką przez Indonezję. W czwartek o dwudziestej pięć w T T V. Nasi bohaterowie chcą poczuć bliskość innego człowieka.
Czy zgodziłabyś się mnie pocałować?
Zobacz, kto znajdzie miłość. Nowy program Projekt Cupid od trzynastego lutego w niedzielę o dwudziestej drugiej pięć w T T V. Zapnijcie pasy. Nowi kursanci ruszają w miasto.
Kura i komura!
Nowy sezon. Super. Nauka jazdy od dwudziestego ósmego lutego od poniedziałku do czwartku o dwudziestej pięć w T T V.
Królowa rządzi i dzieli, ma dwór i dobro.